Cześć, witajcie na moim kanale. Jesteś ty, czy cię nie ma?
Ja tam w tle. Dzień dobry. Dzisiaj zapłacony rachunek za prąd.
Dzisiaj zapłacony rachunek za prąd i mamy światło.
Jaśniej.
Światło mamy normalnie. Kurde, naprawdę. Gdzie to tu jest? Tu. Ktoś tam mi pisał, że...
Wczoraj miało być nastrojowo i dlatego był taki półmrok.
<laughs> Nie no, tak do jaj, nie no, ale no jest już tam, jazda jest, no. Że... Jak można kupywać Kena i zdrapki, jak za prąd się nie płaci? <laughs> Kurde ludzie. Naprawdę, no weźcie, skończcie już.
Ale tak jest, no.
Jak taki komentarz lepiej wcale nikt nie pisze, bo śmiechu warty normalnie. Dobra, dzisiaj tam, no szybko tak dwie aby krzyżóweczki zabrałem sobie, byłem po kasę, resztę w kieszeni, numerem 8, 14, krzyżówki XL.
Różni są ludzie.
Na razie nic, znaczy jest tu Ada 14. Ada to nie wypada.
Zobaczymy, czy będzie coś więcej. Mówiłeś, że tam któraś jest.
Bicykl. To tu myślałem, przez to wziąłem, bo kiedyś miałem te bicykle.
A, to jest ta.
Ale może. Zobaczymy. U. Szybko, szybko, bo te. <laughs> Szybko, szybko drapać, bo dzieci wyleciały po chleb do sklepu szybko, po ten, więc trzeba szybko.
Po chleb tostowy sobie wymyślili, że chcą tosty.
Bo tak bym znowu, no, bo tak bym znowu ten, no, co? Bym musiał bez światła drapać, a tak będzie. <laughs> A tak mamy światło, bo jeszcze <laughs> widu jest. G. A tak bez światła, bo nie mamy światła normalnie, więc wiecie, nie, rachunki niepłacone, nic. Zaraz będziemy pod mostem mieszkać, bo krzyżówki te inne sprawy trzeba kupywać. Kena, Jagoda powstało. G. Gdzie tu jest G?
No, to już tak jest.
G. No.
Zawsze się znajdzie ktoś, kto tam coś sobie wymyśli.
K. No wiem, tam mnie to wiesz, się wyparzy, ale mi się tak śmiać chciało, jak to czytałem, nie?
Nie ma co.
No ale no cóż, dobra. K, K, gdzie jest K? Tu jest drugie słowo oka. Oka jest drugie słowo. Może coś będzie, może coś będzie. R jakby było, to żeby było super. E, K. K, K, Jest oko. Jest drugie słowo w drugiej. Jagoda i oko. No. Po dwa słowa już są. Także czekamy na trzecie. Jeszcze trochę jest, więc T. Literka T. Ty jak tfu.
Trwoga.
Trwoga. Ty jak trwoga, ale żeś dała trwoga. O, tu mamy jedno. Mało, mało, mało. Szybko, szybko, bo dzieci przyjdą. Szybko, szybko drapać. Drapać, drapać, drapać. A to nie idzie tak. T, T, T. Dobra. Kurczę, teraz F. Jakieś wszystkie takie teraz.
No tak, takie na łapu capu szybko, to za chwilę będą literki pogubione.
F. No ale widzisz, jak to jest? No. Teraz F. Teraz takie nędzne. Już po dwa słowa są. Myślisz, że tu coś padnie. A tu ci o. Co się dzieje? Y. Których nie ma. I tak to jest. A myślałem, że może coś tutaj pięknego będzie. Szczał życia, a tu jak widać szczał życia chyba nie będzie. Zostały cztery. No jest H. Ojajaj. Czy tu jest gdzieś H? Nie widzę. No i tak to wygląda. Widzisz? F, H, Y.
No ale jeszcze są literki.
Zaraz będzie X, L. Patrz, jeszcze I i będzie ten mój bicykl.
Mhm. Ile razy jest L?
L. Tu. Tu jest i koniec na tym, no. I cały czas dwa L, ale I, jak będzie I, to już będzie dobrze. Specjalnie wziąłem dlatego, że ten bonus, nie?
Mhm.
Bo zawsze w tym bicykl miałem. I ostatnie, dawaj I. A, wiedziałem, że będzie X. Nie mówiłem? I uwaga, jest Z. Ja pierniczę. Co za dziadostwo. Ale nie, ja tam się, nie, ja się nie bawię tak. No co za hafajstosy, no. No tak ładnie się zapowiadało i się zapowiedziało. Tu nawet Z nie ma wcale. Ja pierniczę, po dwa.
To może ta druga.
No i tak, UP. No widzisz, a tu co było? 20 zł nie dali. No nie dali. Psia krew niedziela. Będziesz drapać? Idą.
No.
Kurde.
Musisz sam.
To cisza.
Ja ich tutaj przypilnuję.
Cisza. Żeby mi tu nie... Tak szybko przyszli?
No tak szybko.
Nie, biegiem chyba, kurczę, lecieli. Co tu kolejek nie ma w sklepie? Ja jak idę, to muszę stać przy kasie. Psia krew niedziela. No coś nieprawdopodobnego. A jeszcze my oglądali teraz mecz. Ruch z Wisłą, ale dostali baty Ruch z Wisłą 5-0. Ja pierniczę, to się w głowie nie mieści na chorzowskim stadionie Czarownic W. No. Mamy W. Nie ma W. Chyba będę na zerówce M. Może mikser będzie. M. Gdzie mamy M? Tu mamy M. Tu mamy M. Prom. Promenada. M. I to by było na tyle. No jest ten paskudny X oczywiście, jakby nie było. U. U, U. I Unia. U. Gdzie mamy U? No to dzisiaj będziemy robić tosty znowu. Ser, szynka, E. I te inne różne, różniste. Owies, E. Pierwsze słowo E, E. Gdzie tu jest E? Pies. E, E i E. Dobra. E. Łoki. Jedziemy dalej. Y. Czy mamy gdzieś tu Y? No nie mamy, kurczę, no. I to jest właśnie to. Zawsze coś brakuje. No nie ma. Nie widzę w każdym bądź razie. L. L. Tu jest L. Mielec. Stal Mielec. L. L. L.
L. Lis. Powstał lis. Tu było E, czy nie było E? Było. Ale tu E poopuszczałem. Psiokrif, niedziel. I mamy literkę G. I tu mamy Igora. Cześć Kinusia. Cześć Kinusia.
Cześć.
No, G. Literka G. Czy mamy gdzieś? Kupiliście ten chleb?
Tak.
No idź, jak chcesz, to idź.
Ten i ten?
Tak.
Cześć Karol.
Ten i ten kupię.
Cześć.
Z. No, nie było ludzi, nie?
Byli.
Byli, ale biegiem.
Nie było.
Z.
Nie, musieliśmy iść, bo jakiś pan był taki, co rzucał kamieniami.
Z. Co był?
Kamieniami rzucał pan.
Kto?
Jakiś pan starszy z kolegą rzucali kamieniami. Ja właśnie biegłam.
Kamieniami rzucali. Uj, tu była stówka, ale niestety. I P O P O P C chyba. Nie. Dobra, no niestety. Ani jedna, ani druga.
No to muszę ja kupować.
Także tak się ładnie zanosiło. Tu patrz, bicyk i zabrakło, a tu zabrakło K. I byłoby 120. A tak mamy 10 do tyłu. <laughs> No dobra. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, lajki. I co, widzimy się w poniedziałek do dogrywce z hazardowym studiem. Te 50 jeszcze muszę dograć i będzie finał.
Aha.
Dobra. Tosty dzieci idą robić.
Tak, bo jest Nutella kupiona, więc...
Póki jeszcze widać i światło jest, także pamiętajcie, bo potem jak już będzie do 18, to już koniec do spania. <laughs>
Nie. Nie, bo dzisiaj The Voice Kids leci.
Co? The Voice Kids?
Tak, o 20.
Aha. I będziesz śpiewać, tak?
Nie będę śpiewać, będę oglądać.
Mhm. No dobra.
Ja do spania.
No to by było na tyle. Dwie krzyżówki są. Nic nie ma. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Do następnego. Cześć.
Pozdrawiam, cześć.